Pan z wami. Słowa Ewangelii według świętego Marka. Jezus znowu zaczął nauczać nad jeziorem i bardzo wielki tłum ludzi zebrał się przy nim. Dlatego wszedł do łodzi i usiadł w niej na jeziorze, a cały lud stał na brzegu jeziora. Uczył ich wiele w przypowieściach i mówił im w swojej nauce. Słuchajcie. Oto siewca wyszedł siać, a gdy siał, jedno padło na drogę i przyleciały ptaki i wydziobały je. Inne padło na miejsce skaliste, gdzie nie miało wiele ziemi i wnet wzeszło, bo gleba nie była głęboka. Lecz po wschodzie słońca przypaliło się i nie mając korzenia uschło. Inne znów padło między ciernie, a ciernie wybujały i zagłuszyły je, tak że nie wydało owocu. Inne w końcu padły na ziemię żyzną, wzeszły, wyrosły i wydały plon 30-krotny, 60-krotny i 100-krotny. I dodał: kto ma uszy do słuchania, niechaj słucha. A gdy był sam, pytali go ci, którzy przy nim byli razem z 12 o przypowieści. On im odrzekł: wam dana jest tajemnica Królestwa Bożego. Dla tych zaś, którzy są poza wami, wszystko dzieje się w przypowieściach, aby patrzyli oczami, a nie widzieli, słuchali uszami, a nie rozumieli, żeby się nie nawrócili i nie była im wydana tajemnica. I mówił im: nie rozumiecie tej przypowieści? Jakże zrozumiecie inne przypowieści? Siewca sieje słowo, a oto są ci posiani na drodze. U nich sieje się słowo, a skoro je usłyszą, zaraz przychodzi szatan i powyrywa słowo zasiane w nich. Podobnie na miejscach skalistych posiani są ci, którzy gdy usłyszą słowo, natychmiast przyjmują je z radością, lecz nie mają w sobie korzenia i są niestali. Gdy potem przyjdzie ucisk lub prześladowanie z powodu słowa, zaraz się załamują. Są inni, którzy są zasiani między ciernie. Są to ci, którzy słuchają wprawdzie słowa, lecz troski tego świata, łuda bogactwa i inne żądze wciskają się i zagłuszają słowo tak, że zostaje bezowocne. W końcu na ziemię żyzną zostali posiani ci, którzy słuchają słowa, przyjmują je i wydają owoc. 30-krotny, 60-krotny i 100-krotny. Oto słowo Pańskie.
To słowo Ewangelii, którą przed chwilą usłyszeliśmy, ma trzy takie płaszczyzny, w które Bóg chce dzisiaj siać. Pierwsza to jest prawda o Bogu, który się objawia w tej Ewangelii. O Jezusie, który sieje Boże Słowo. Druga płaszczyzna to jest nasza odpowiedź na to Słowo, dobrze zinterpretowana przez Jezusa, a w związku z tym nie wymaga zbyt wielkiego komentarza. I pomiędzy tymi dwoma rzeczywistościami jest pewien łącznik, który jest najbardziej zagadkowy w tym słowie i względem którego pojawia się najwięcej pytań i wątpliwości. Ale zobaczmy najpierw, w jaki sposób Jezus objawia się w tym słowie. Otóż widzimy Jego jako siewcę, który sieje wszędzie, bez wyjątku. Pomimo tego, że doskonale wie, że część tego ziarna się po prostu zmarnuje. Można by powiedzieć, że siewca w tej przypowieści bardzo marnotrawi słowo, marnotrawi dobre ziarno, które gdyby padło na ziemię naprawdę żyzną, mogłoby się bardzo pomnożyć. Jednak pada też w nieurodzaje i przepada. To tak na pierwszy rzut oka moglibyśmy powiedzieć, że przepada. Z drugiej strony patrzymy na miłosierdzie Jezusa, który nikogo nie skreśla, który nie rezygnuje, nawet z największych grzeszników, którzy marnotrawią Jego łaskę, Jego czas, Jego słowo. Chce pochylić się nad każdym, bez wyjątku. Chce dać każdemu tyle samo. Jak dobry najemnik, który zatrudniał pracowników o różnych porach, każdemu dając tyle samo, aby nikt nie miał pretensji, że został pominięty, że został niezauważony. I to jest słowo, które dzisiaj może naprawdę Ciebie i mnie napełnić nadzieją i radością, że choćby nie wiem, jak marnie wyglądało nasze życie, Jezus z niego nie zrezygnuje. Jezus wciąż będzie siał. Jezus zawsze da szansę.
Nie ma sensu więc siebie samego potępiać. Nie ma sensu mówić, że nic dobrego z nas nie będzie, że nasze życie się nie odmieni, że nawrócenie jest niemożliwe. Jest możliwe. Jezus to gwarantuje. Jednak chciałbym dzisiaj w sposób szczególny przyjrzeć się temu łącznikowi, pasusowi Ewangelii, który znajduje się pośrodku tej perykopy. Przybliżają się ci, którzy razem z 12 słuchają Jezusa i zadają Mu pytania, aby wyjaśnił tę przypowieść. I w odpowiedzi Jezus mówi niezwykłe słowa, że wam dana jest tajemnica Królestwa. Tym zaś, którzy są poza wami, wszystko mówi w przypowieściach, aby patrzyli oczami i nie widzieli, aby słuchali uszami i nie rozumieli, żeby się nie nawrócili i nie była im wydana tajemnica. Zaskakujące słowa. Bardzo dziwne. Tutaj wygląda na to, jakby Bóg przed pewnymi ludźmi pewne rzeczy ukrywał. Tak jakby tym słowem zaprzeczył temu, co objawił przed chwilą. Jakby pokazywał, że jednak Bóg nie daje wszystkiego wszystkim. Jak zrozumieć te słowa, które też są dobrą nowiną? Rzeczywiście trzeba by powiedzieć, że to prawda, że Bóg nie daje wszystkiego wszystkim. Bóg ma inną ekonomię niż my. Używa innej miary niż my używamy. Nie używa jednakowej miarki ilościowej, chcąc obdarować każdego człowieka. Owszem, daje wszystkim wszystko. Daje wszystkim wszystko. Ale różni ludzie, patrząc na to wszystko, będą to zupełnie inaczej interpretowali, inaczej oceniali. Słowo Boże mówi wyraźnie, to mówi sam Jezus, że komu więcej dano, od tego więcej będą wymagać. Że ten będzie bardziej miłował, komu bardziej zostało okazane miłosierdzie. Że nasza odpowiedź Bogu często zależy od pewnej dyspozycji, którą człowiek niesie w swoim sercu. I widzimy w historii zbawienia, widzimy w historii Kościoła różnych ludzi różnie obdarowanych przez Boga. Nie każdy z nas jest świętą Faustyną, do której Jezus mówi bezpośrednio, której Jezus objawia się i pokazuje więcej.
Nie każdy z nas jest świętym Tomaszem z Akwinu, który posiadł tak wielką mądrość i tak wielką wiedzę, że był w stanie naraz dyktować kilka książek. Nie każdy z nas jest świętym Franciszkiem z Asyżu, który potrafi w jednej chwili zostawić wszystko i doświadczać wielkiej radości w prostocie i biedzie, którą zaczął przeżywać. Każdy z nas w Kościele jest inny. Każdy z nas w relacji z Jezusem jest inny. I do każdego z nas Bóg mówi inaczej. Każdemu z nas Bóg objawia inaczej. To, co do mnie Bóg powie, wcale nie musi być dobre dla ciebie. Co więcej, myślę, że Bóg dla naszego dobra wielu rzeczy nam nie mówi. I jeżeli, w cudzysłowie, ukrywa przed nami pewne rzeczy, nie dzieląc się dokładnie wszystkim, to ze względu na nasze dobro. Pewnej prawdy nie jesteśmy w stanie przyjąć. Czasami Bóg nie objawia całej prawdy o naszym grzechu, ponieważ moglibyśmy tego nie przeżyć. Mogłoby to być dla nas zbyt tragiczne. Bóg daje tyle, ile jesteśmy w stanie przyjąć, ile jesteśmy w stanie przyswoić. I widzimy 12 apostołów, można by powiedzieć 12 przyjaciół Jezusa, którzy są blisko, którzy słuchają, którzy, aby być tak blisko, podjęli w życiu bardzo konkretne decyzje, zostawili to, w czym żyli i stali się Jego towarzyszami. Im Jezus może mówić więcej. Ponieważ w przeciągu formacji, którą przyjmowali, ich serce było w stanie to przyjmować. Chociaż, jak widzimy, i tak wszystkiego nie pojmowali, i tak zawiedli, i tak odeszli. I ludzie, którzy widzieli Jezusa po raz pierwszy, nie byliby w stanie przyjąć i zrozumieć tego, co przyjmowali i rozumieli apostołowie. My również dzisiaj w Kościele stosujemy tę samą metodę. Gdy ktoś przychodzi, gdy ktoś się nawraca, gdy ktoś jest na początku drogi duchowego wzrostu, to karmimy go kerygmatem, karmimy go tym Słowem Bożym, które daje nowe życie, które umacnia. Mówimy dużo o miłości Boga, mówimy dużo o tym, żeby podjąć decyzję. Nie narzucamy na początku wielkich ciężarów, które są związane z pójściem za Jezusem. Gdy ktoś się ledwo nawraca, nie mówimy mu teraz, no wiesz, już nigdy nie wolno ci tego, tego też już nie rób, bo to jest grzech, to musisz zostawić, bo inaczej nie mamy o czym rozmawiać. Nikt tak nie ewangelizuje.
No, można by powiedzieć, nikt tak skutecznie nie ewangelizuje. Bo zdarzają się czasami takie przypadki, ale doświadczają porażki. Ponieważ w życiu duchowym wszystko ma swój etap. Wszystko ma swój konkretny, zaplanowany przez Boga moment. Nie można niemowlęcia napychać schabowym, po prostu nie będzie w stanie tego zjeść. Podobnie w wierze. Ludzi na początku drogi nie można kształtować przez podawanie doktryny, czy prawa, czy teologii z takiej najwyższej półki. Jeżeli ktoś, kto bywa w kościele tylko raz w tygodniu, jeszcze większość Eucharystii nudzi się, patrząc na zegarek. Jeżeli takiej osobie każemy poczytać jakieś habilitacyjne rozprawy teologów, to oni nic z tego nie zrozumieją. Po prostu. To nie na ten czas. Natomiast ciekawa rzecz, że gdy człowiek w życiu duchowym zaczyna się rozwijać, gdy człowiek zaczyna przyjmować też pewną wiedzę, gdy wzrasta, gdy podejmuje decyzje, gdy poszukuje, gdy pragnie, gdy coraz więcej czyta, gdy coraz więcej rozmyśla, to przychodzi taki moment, w którym on te dzieła zaczyna rozumieć. Ponieważ zostaje do tego w odpowiednim czasie przygotowany. Więc mamy do czynienia z pewną drogą duchowego wzrostu, duchowego rozwoju, która jest przed nami. Bóg chce nam powiedzieć wszystko, ale chce nam to powiedzieć w odpowiednim czasie. Być może dzisiaj jeszcze pewnych rzeczy nie rozumiesz, być może dzisiaj jeszcze Jezus o pewnych rzeczach z tobą nie rozmawiał. Ale jeżeli tak jest, to ze względu na to, że to nie jest jeszcze czas. Dzisiaj przyjmuj od Jezusa to słowo, które On daje. Nie wybiegaj zbytnio do przodu. Nie zajmuj się tym, co nie dotyczy twojego dzisiaj. Ewangelia jest głoszona przez Jezusa w konkretne teraz, w konkretne dzisiaj. Bo to dzisiaj jest czas twojego zbawienia. To dzisiaj jest ten moment, w którym Jezus chce cię przemieniać. To dzisiaj ziarno pada w twoje serce. Tyle tego ziarna pada, ile jesteś w stanie przyjąć.
Czasami zdarza się tak, że oskarżamy czy nawet potępiamy Boga, uważając, że obchodzi się z nami nie fair, że wielu rzeczy nie mówi, że wielu rzeczy nie wyjaśnia. Prawda jest taka, że im bardziej pokornie jesteśmy przy Bogu, tym więcej nam wyjaśnia. Bo to właśnie pokora i prostota bycia z Nim otwiera nasze serce na poznanie prawdy. Więc dzisiaj to słowo zachęca nas do tego, by zająć się bardzo konkretnie glebą serca. By jeżeli na tej drodze są ciernie, by to po prostu karczować. Jeżeli słowo pada w twoje serce i ono jest wypierane przez różnego rodzaju namiętności, to te namiętności trzeba poskromić. Trzeba się zająć konkretnie tym. I w tym Bóg chce błogosławić. Jeżeli twoje życie dzisiaj jest jak spieczona droga, na której nic nie może urosnąć, to wołaj Boga o deszcz Ducha Świętego, o deszcz łaski, który nawilży, który użyźni, po to, by to słowo mogło wzrastać. Nie wybiegaj daleko w marzenia, w jakieś nierealne pragnienia. Pozwól, aby Bóg przemieniał dzisiaj to, co wypełnia twoje serce. Ewangelia jest bardzo konkretna. I Ewangelia jest naprawdę o tobie i o mnie, jeżeli chcemy ją przyjąć bardzo konkretnie. Czasami zdarza się tak, że ci, którzy się nawracają, zaczynają czytać Boże Słowo, zaczynają się dziwić, jakie to jest konkretne, jakie to jest jasne, jakie to jest proste. Gdy dawniej, słuchając czy czytając, w ogóle nic nie rozumieli. Tak. Przyjmuj z prostotą i otwartością serca to, co Bóg tobie daje. Zobacz, że Dawid, który był wielkim królem, królem, który osiągnął też pewien prestiż, pewne bogactwo, miał pragnienie, aby zbudować Bogu dom, aby uczynić Bogu mieszkanie. I można by powiedzieć, że to było dobre pragnienie, bo chciał zrobić coś dla Boga. Ale jednak Bóg mówi nie. Nie, Dawidzie. To nie jest dla ciebie. I Dawid mógłby się buntować. Mógłby targować się z Bogiem, mówiąc, ale przecież chcę dobrych rzeczy, dlaczego mi nie pozwalasz? Dlaczego mi nie dasz szansy? Dlaczego mi nie pozwolisz, abym to dla ciebie zrobił? Potrafię to zrobić. Bóg mówi nie. Dawidzie, dla ciebie przygotowałem coś innego. Twoje zadanie polega na czymś innym. Dom zbuduje mi twój syn.
W Dawidzie była pewna chęć wyprzedzania. W Dawidzie była pewna chęć zrobienia czegoś ponad to, czego chciał Bóg. I czasami jest w naszym życiu też takie dążenie, by wyjść przed szereg, by Boga uszczęśliwić, by dać Bogu więcej. Jeżeli Bóg nam na pewne rzeczy nie pozwala, to po to, abyśmy dobrze wykonali to, co jest Jego wolą względem nas. Jeżeli nie mamy możliwości zrealizowania pewnych naszych marzeń, pragnień, to być może dlatego, że Bóg chce, abyśmy skoncentrowali się na tym, co jest istotnie dzisiaj naszym zadaniem, byśmy nie wybiegali. Chrześcijaństwo domaga się bardzo takiego twardego stąpania po ziemi. Bardzo racjonalnego też myślenia. Chociaż Bóg potrafi też działać nieracjonalnie, to jednak większość z nas jest prowadzonych przez Niego właśnie bardzo racjonalnie. I potrzebujemy w naszym życiu wiary, w naszym chrześcijaństwie dużo wysiłku wkładać to, by robić względem Boga to, co do nas należy, by wypełnić nasze powołanie. Możemy to odczytać. Bóg do nas mówi. Bóg nam bardzo konkretnie pokazuje. I my pełnię szczęścia osiągamy właśnie wtedy, gdy realizujemy nasze powołanie. Natomiast są tacy ludzie wciąż niezadowoleni z Bożego prowadzenia, wciąż nieszczęśliwi, bo chcieliby zupełnie czegoś innego. No i właśnie w sercu pojawia się pretensja, że Bóg temu nie błogosławi, że Bóg temu nie pomaga. Dlatego my się w chrześcijaństwie pytamy, jaka jest wola Twoja, Panie? Aby się niepotrzebnie nie namęczyć, aby się przesadnie nie naszarpać z tym, co do nas nie należy. Zobacz, można by dzisiaj, patrząc na te kilka obrazów dróg, które widzimy w tej Ewangelii, można by się rozmarzyć. O, chciałbym być taką glebą, która wydaje stokrotny plon. Bardzo bym chciał. Ileż ludzi by na tym mogło skorzystać. Dla wszystkich byłoby to świetne. Dla Pana Boga by to była rewelacja, bo nie musiałby się ze mną tyle męczyć. No super, mogę usiąść i cały dzień marzyć. Niestety te marzenia nie sprawią, że ta piaszczysta gleba mojego serca stanie się żyzna.
Więc to uciekanie w marzenia i pretensja do Pana Boga, że nie wydaje stokrotnych plonów, to jest niepotrzebne. Trzeba się zająć tym, co dzisiaj mamy. I chcę Cię zachęcić do tego, aby bardzo realnie podejść do swojego dzisiaj. Jak wrócisz do domu, jak będziesz robił rachunek sumienia, jak będziesz podsumowywał dzień, zobacz, nazwij to, co dzisiaj masz w sercu. Zapytaj Pana Boga, jakie On środki przygotował do tego, by gleba Twojego serca stała się bardziej żyzna. Nie kombinuj sam, zapytaj Go, co dla Ciebie przygotował na dzisiaj. I On to objawia. On to pokazuje, naprawdę. Uczymy się tego. I jeżeli pokornie i z otwartością serca pozwalamy, by Bóg do nas mówił, to bardzo konkretnie słyszymy, widzimy, czytamy Jego znaki. Poproś Go o to. Jeżeli nie potrafisz tych znaków odczytywać, poproś o to, by cię tego nauczył. To na pewno jest Jego wola. I bierz się do konkretnej pracy, która sprawi, że twoje serce będzie bardziej żyzne. Bóg sieje wciąż. Dlatego nie marnujmy ziarna słowa, które daje po to, abyśmy przynosili owoc obfity. Amen.